Nasze stowarzyszenie skupia wszystkie te osoby, które uważają, że każde dziecko ma prawo do swojej rodziny. Nasze stowarzyszenie obejmuje wsparciem rodziny, w których w różny sposób zagrożony jest pobyt dziecka i wspieramy je w taki sposób, że gromadzimy je wokół świetlicy Strefa Serca. A jeśli już tak się zdarzy, że dziecko z jakichś powodów musi opuścić rodzinę, to zrzeszamy rodziny zastępcze, różne formy, zarówno spokrewnione, jak i niespokrewnione, zawodowe i wszystkie typy rodzin zastępczych. Dzisiaj tutaj spotkaliśmy się w takim bardzo szerokim gronie, bo są tutaj z nami właśnie dzieci ze Strefy Serca, czyli ze świetlicy, są ze swoimi rodzicami i są też dzieci podopieczni Stowarzyszenia Jedno Serce, razem z rodzinami. Spotkaliśmy się z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. To jest dla nas szczególny czas, taki magiczny czas. Nasze dzieci od dawna mówią już o świętach i czekają na nie. I bardzo marzyły o tym, żebyśmy wszyscy razem mogli tutaj się cieszyć Bożym Narodzeniem. No i dlatego przygotowały na dzisiejszą uroczystość przedstawienie, przygotowały jasełka, przygotowały kolendy, no i marzyły też o prezentach.
I wejdzie, będzie ze mną wraz. Czym szczerze serce me ucieszy.
Jest nam bardzo miło, że jako Fundacja Grzegorza Biereckiego Kocham Podlasie mogliśmy w tym roku spełnić marzenia dzieci z Międzyrzeca Podlaskiego i regionu południowego Podlasia. Ponad setka dzieci otrzymała w dniu dzisiejszym paczki zrobione przez pracowników grupy Skok, różnych firm, które wchodzą w skład całego ruchu spółdzielczego, za co serdecznie z tego miejsca im dziękuję, ponieważ poświęcili swój czas i tak jak już mówiłem, oddali troszeczkę serca z Trójmiasta, które trafiło tutaj na południowe Podlasie. Radość dzieci z otrzymanych prezentów, otrzymanych darów była niewspółmierna. Dzieci się cieszyły i myślę, że to były stuprocentowo spełnione marzenia. Oczywiście to nigdy by się nie ziściło, gdyby nie nasz wspaniały senator Grzegorz Bierecki. Dzięki temu, że senator poparł całą inicjatywę, zaangażował się osobiście, rozmawiał też z pracownikami, rozmawiał z firmami, które wchodzą w grupę Skok. Mogliśmy spełnić dzisiejsze marzenia dzieci i przy okazji pomóc i zobaczyć uśmiech na ich twarzach po dzisiejszej uroczystości.
Marząc od dawna, przelewały te marzenia na papier i pisały piękne listy, co one by chciały otrzymać. No tak naprawdę to jest tak, że nasza codzienność jest dość trudna i nie każda z rodzin, które współpracują czy są w kręgu zainteresowań stowarzyszenia, dałaby radę spełnić te marzenia. No ale to jest czas magii, więc znaleźli się tacy ludzie, dzięki którym nasze dzieci wszystkie są dzisiaj szczęśliwe, uśmiechnięte i każde znalazło dokładnie to, o co poprosiło.
No jestem zadowolony. Chciałem dostać torbę na rzeczy sportowe.
Napisałem w liście do Mikołaja, że chciałem dostać piłkę do siatki, spodnie, słodycze i kosmetyki.
Chciałam dostać bluzę, piórnik i jestem bardzo z tego zadowolona.
Tu jest akurat najmłodszy, nie? Ma 4,5 roku, chodzi do przedszkola, no i chciał właśnie samochodzik jakiś taki strażacki.
Weronika Wasiluk, największa paczka.
Bo nie
<laughs>